I dziękujemy, że zgodziłeś się być naszą nomen omen wisienką na torcie dzisiaj tutaj.
Eee, jak najbardziej.
<laughs> A my dla ciebie też jesteśmy wisienką na torcie, także, także wszystko fajnie.
Jak najbardziej a propos.
No i ja jeszcze kolejne gratulacje, po raz kolejny zostałeś tatą.
Bardzo dziękuję. Przekażę żonie. Przekażę żonie, bo to ona wykonała ciężki, ciężką pracę.
Bardzo proszę przekazać. A jak już jesteśmy przy żonie, to jak mąż może dogodzić żonie, która jest właśnie w tym ferworze walki poporodowej?
Wspierać po prostu. No, generalnie troszeczkę spełniać zachcianki to z jednej strony, ale oczywiście weźmy to w cudzysłów, bo myślę, że wsparcie jest potrzebne na co dzień, nie tylko od święta, więc mam nadzieję, że jestem dla niej wsparciem. To <clears throat> staram się przynajmniej być. Czasami z małymi przerwami na obowiązki, no ale umówmy się, jak to mówi moja asystentka, dom w Łosiu się sam nie wybuduje, więc trzeba generalnie od czasu do czasu popracować. Natomiast nie, no jadę do szpitala i spędzę najprawdopodobniej bardzo fajny czas, ale wiem, co będzie. Żona mi od razu powie, jedź z powrotem do Falco, żeby się nie czuł samotny. No to wrócę do syna.
Tak jak żona powie. Przeczytałem w internecie taką rzecz. Michał Wiśniewski ponownie został tatą. To jego szóste dziecko z piątą żoną Polą, z którą wziął swój ósmy ślub. Dla Poli to też szóste dziecko, ale drugie z Wiśniewskim, przy czym jest też macochą dla czwórki pozostałych dzieci Wiśniewskiego. Czy to się zgadza i czy twoim zdaniem to byłby dobry zaczyn na jakąś na przykład sagę serialową, którą mógłby się zająć choćby Netflix?
Ja nie, nie wiem, myślę, że wystarczy program Jestem jaki jestem, który pokazuje, że jesteśmy e, jedną z najbardziej normalnych rodzin, w których nic się nie dzieje, wszyscy ze sobą współpracują i wspierają się nawzajem. Także Jestem jaki jestem wystarczy, żeby pokazać, że my wychowaliśmy z Martą, z Anią wspaniałe dzieci. I nie obrażamy się na memy, które są matematyczne, bo są prawdziwe. A dzieci są szczęśliwe. Jeżeli dzięki temu równaniu wychowaliśmy wspaniałe dzieci, to chwała nam.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l. Pozdrawiam.